Witajcie, w tym odcinku będzie takie krótkie info na temat programu two week, jak i prezentacja modeli, następnych modeli na, na każdym, na końcu filmiku. Zacznijmy od tych prezentacji modeli, ale ta opcja zostanie u mnie zdjęta z powodu takiego, że był tam filmik z Dika Nitro Race i na końcu był zaprezentowany film, y, model latający, raczej napisany był, już wtedy bateria padła, ale tak, ale niestety to będzie musiało być zdjęte, bo tak, bo przy próbach tego latania, nie wiadomo jak, gdzie, kiedy, model się uszkodził. Mianowicie usz-, usz-, uszkodziła się łopata. Nie tylko się tu uszczerbieniła, ale coś jeszcze się tu połamała trochę. Nadłamała się. I tak. I model już nie jest w stanie już poprawnie latać. Już, już go zaczyna go spychać do tyłu, w bok, więc nie jest możliwe już go nakręcenie w tym momencie. Że zostanie nakręcony jak zakupię łopaty. Nowe komplety i wtedy można nakręcić. No ale jak tak jak powiedziałem, no, nie będzie już pokazywany na końcu filmiku, jaki będzie następny model, bo tak jak w tym przypadku został uszkodzony i, i później się będę tłumaczył, dlaczego jest inny, a nie ten. Więc ta opcja zostaje zdjęta. Następnym było pro-, program two week. On nas, on będzie albo zostanie przesunięty, albo zostanie zmieniona nazwa tego programu na inny. Z tej przyczyny, że tak, no teraz za bardzo nie mam czasu, żeby mieć tak za bardzo dwa tygodnie na robotę. Nie mówię, że non-stop dwadzieścia cztery na go-, na godzinę, tylko no, chociaż godzinkę dziennie, tak przez dwa tygodnie to by wyszło, ale teraz nie mam czasu.
No i tak. Natomiast myślałem nad innym programem, który by tak zaczynałby się, się też od uszkodzonego modelu, a kończyłby się z nie wiadomo, nie wiem kiedy, za miesiąc, za dwa, za trzy, taki nieokreślony czas. I oczywiście też byłoby pokazane, jak, jak on jest robiony, jak jest, co tam jest dorabiane, zamienione. Wszystko by to byłoby to samo, tylko by to nie było na zasadzie dwóch tygodni. Tylko nieograniczonego czasu. No w tym odcinku to byłoby tyle, na tyle. To tylko miało być krótkie takie info na temat tych dwóch rzeczy. Do następnego filmika.